What the fuck? Aż tylu graczy na gun game'ie? What the hell?
Zabawa bronią.
Cześć, ja nazywam się LuqFPS, to jest, jak słyszycie, zabawa bronią. W ogóle patrzcie, ilu to jest graczy, what the fuck? Będzie totalny rozpierdziel. trzy, dwa, jeden, boom.
Wyeliminuj wszystkie cele w zasięgu.
Jesus. Będziemy się respić praktycznie na sobie. Także ja się boję nawet tutaj jakoś bardziej ruszyć. Za mną jest. Zabijają mi graczy. Oj, shish. Zrobiłem błąd, mogłem się ruszyć. Chyba że ta mapa jest taka duża i po prostu do, do map jest dostosowane. Dostosowana szybkość rozgrywki. O! Ale zrąbałem. Okej, nieważne, nieważne. Let's do this. Dzień dobry. Hmm. Ta mapa jest akurat słaba. A Kimbo? What? Why not?
Tracimy teren.
Dobrze, że uciekłem. O, shit. trzy, dwa, jeden. Jest! <laughs> Okej. Zabił mi go, no shish! Aj, ta broń się wyciąga tak długo. Okej, ale ten gun game jest całkiem inny niż ten w becie, także ciekawa sprawa. Dobra, udało mi się go zabić. Teraz granatnik, tak jest. <laughs> Okej. Strzelba, to biegniemy do budynku z tą strzelbą. Wiem. Reaper. To znaczy, to wcale nie jest Reaper. A coś podobnego. O, strzelba znowu pięknie. Shish! Dobra, strzał w głowę, nawet ładnie. Snajperka.
O szysz! Pistolet, okej. Uciekamy. Uuu. Okej. Respił się ładnie. <laughs> Bitches on the club, B B bitches on the club, yeah. Mój pierwszy gun game ever w pełnej wersji gry i już wygraliśmy osiemnaście na pięć. Patrzcie, ilu to jest graczy, to jest naprawdę niesamowicie e, duża liczba graczy jak na F F A i na gun game. Bardzo ciężko. Zobaczcie, też koleś ma siedemnaście na pięć, też był dobry. Także dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się podobało, to wiecie, co robić. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach z Call of Duty Infinite Warfare, a tam z tyłu jest czarna dziura. Cześć!